A w dzisiejszym odcinku dron z AliExpressu. Również zatrudniłem kamerzystę, zobaczymy, jak sobie poradzi. Uwaga, wideo bez cenzury. W zestawie mamy uchwyt na telefon, zapasowe i śrubokręt. No i oczywiście kontroler, który jest zasilany, ma baterię tutaj wbudowaną mikro z różnymi funkcjami. Jak to rozpakujemy. Dwie duże anteny, genialny ekran, ogólnie dobrej jakości. Jak widzimy, piękny, świeci się mocno, ma HD kamery, wygląda bardzo atrakcyjnie, wizualnie oczywiście.
Nagrywa się, tylko trzymaj. Tylko jeszcze czego jakoś skalibrować.
Zatrudniłem kamerzystę, zobaczymy, jak sobie poradzi. Pierwszy dzień w pracy, bez cenzury.
Daj.
Oczywiście lot trzeba zgłosić w aplikacji, został zgłoszony i możemy zacząć realizację.
Nagrywa się? Mhm. Obejdź może go tak troszeczkę. Uważaj! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. W tył, w tył. Do chuja. No idź tam, no czemu tak stoisz? Ja go próbuję dać w tył, ale chyba go wiatr to poleciał w chuj. Z powrotem!
Palce w obiektywie, to gościu nie widzi, co nagrywa, ja pierniczę.
Chuja.
Weź tu z kogoś zatrudnij. Do zwolnienia.
No dobra, bo nie chce mi się tam iść.
O kurwa.
O kurwa. Filmujesz?
No. Weź sobie zatrudnij kamerzystę. Stoi jak tripod, palce w obiektywie, a na końcu nie nagrał połowy kontentu, bo on niby nagrywa, informacja na ekranie memory full. Do zwolnienia. A propos, wylądowaliśmy, bo tu jest guzik specjalny do lądowania i odzyskaliśmy drona. Dron 14+, ale ja bym tutaj wstawił 18+, gdyż przy małym wietrze on już sobie leci gdzie chce, nie jest w stanie go skontrować. Więc to takie urządzenie raczej na zamknięte albo gigantycznie, tak jak myśmy mieli powierzchnię, gdzie nie ma niczego, no bo ta kontrola jest, jakby nie było, ograniczona. Wizualizacja z kamery, to jakbyś z kartofla filmował, to szkoda oczu w ogóle. I ogólnie mam coś lepszego. Helikopter, helikopter. Ale to już w następnym odcinku.